Kolejnym brakującym ogniwem ewolucji człowieka stał się człowiek z Piltdown. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku trzej panowie Arthur Smith Woodward, dyrektor brytyjskiego Muzeum Historii Naturalnej w Londynie, Charles Dawson, amator paleontolog i katolicki duchowny jezuita Teilhard de Chardin zwołali konferencję naukową w Londynie i ogłosili, że po czterech latach poszukiwań w żwirowni w Piltdown znaleźli fragment czaszki człowieka i żuchwę podobną do małpiej z nielicznymi zębami, ale startymi w ten sposób, w jaki ścierają się u człowieka, a nie małpy. Znalezisko było ciemne i wyglądało na bardzo stare. Brakowało jednak najważniejszego zęba, kła. Osiem miesięcy później jezuita Teilhard de Chardin ogłosił, że odnalazł brakujący ząb podczas przesiewania żwirów Piltdown. Pasował do żuchwy i był tak samo starty jak inne. Jednak w środowisku uczonych panował daleko idący sceptycyzm, bo nie pasowała im żuchwa do czaszki i zębów. Trzy lata później, czyli w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, dyrektor brytyjskiego Muzeum Historii Naturalnej w Londynie Arthur Smith Woodward ogłosił, że dwie mile od Piltdown znalazł dwa fragmenty czaszki i ząb trzonowy. Wówczas krytycznie nastawieni uczeni skapitulowali i zaakceptowali odkrycia z Piltdown. Na podstawie fragmentów czaszki, żuchwy i kilku zębów sporządzono model człowieka z Piltdown i okrzyknięto go brakującym ogniwem ewolucji człowieka. Oszacowano, że pochodzi sprzed pięciuset tysięcy lat, a trzej jego odkrywcy stali się sławni i zrobili zawrotną karierę naukową. Przez czterdzieści lat człowiek z Piltdown był przekonującym dowodem słuszności teorii ewolucji.